Witam Państwa 13 grudnia, Angelika Olejniczak i zapraszam na przegląd tygodnia, a w nim nowe obostrzenia od środy 15 grudnia. Poszerzamy dla Was zasięg naszych materiałów. Pamiętajcie o wypełnieniu ankiety. Wasza opinia jest dla nas bardzo ważna. Zbieramy nakrętki dla Ksawerego. Relacja z akcji Karma wraca. Przedświąteczne atrakcje w gminie. Wydarzenia na nadchodzący tydzień. Kolędowanie przy kominku w Gminnym Ośrodku Kultury. Zaprzysiężenie nowego radnego. Doniesienia sportowe. Yamabushi znowu z medalami. Mustang Żołędowo poznał rywali w CS Superlidze w sezonie 2022. Pogoda na nadchodzący tydzień. Serdecznie zapraszamy.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
W środę 15 grudnia zostaną wprowadzone nowe obostrzenia. Po raz kolejny zmieni się limit obłożenia w punktach handlowych, gastronomicznych, usługowych, siłowniach, obiektach sportowych i sakralnych, czy teatrach i kinach. Będzie to 30%. Osoby zaszczepione, zweryfikowane przez przedsiębiorcę, nie wliczają się w ten limit. Kluby i dyskoteki zostaną zamknięte, a w kinach będzie obowiązywał zakaz konsumpcji. Szkoły podstawowe i średnie przechodzą na kształcenie zdalne, które będzie trwało od 20 grudnia 2021 roku do 9 stycznia 2022 roku. Naszą jedyną ochroną przed zakażeniem jest zaszczepienie się. My się zaszczepiliśmy i Was też zachęcamy do podjęcia tej decyzji. Najbliższy punkt szczepień znajduje się w Bydgoskim Centrum Targowo-Wystawienniczym, ulica Gdańska 187, telefon 698 725 624. Nie obowiązuje wcześniejsza rejestracja. Przyjeżdżasz i szczepisz się.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Zwiększamy dla Was zasięg naszych materiałów poprzez współpracę z lokalnymi przedsiębiorcami. Podpisaliśmy trójstronną umowę barterową z Galerią Osielsko Sołtysik, reprezentowaną przez panią Ewę Sołtysik oraz Osiedlem Słonecznym Spółka z o.o., reprezentowanym przez Czesława Sołtysika, prezesa zarządu, a Urzędem Gminy Osielsko. Niewtajemniczonych informujemy, że barter polega na wymianie bezgotówkowej, czyli wzajemnej wymianie towarów lub usług na inne towary lub usługi pomiędzy stronami transakcji. Dzięki dynamicznie rozwijającej się promocji gminy i ponadrocznemu wysiłkowi zespołu do spraw promocji mamy towar, którego atrakcyjność zauważyli nasi przedsiębiorcy. Czekamy na dalszą owocną współpracę.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Przypominamy, że od 3 do 31 grudnia możecie wypełnić ankietę dotyczącą diagnozy sytuacji społeczno-gospodarczej gminy Osielsko. Ankieta jest dostępna w formie elektronicznej, a dla tych, którzy z różnych przyczyn nie mogą skorzystać z tej formy, uruchomiliśmy punkty w świetlicach w sołectwach. Nasz urzędnik będzie na Was czekał 13 grudnia w świetlicy w Bożenkowie i 14 grudnia w świetlicy w Niwy Wilcze w godzinach od 16 do 18.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Jak zapewne pamiętacie, zebrane nakrętki z Serca Pomocy przed Szkołą Podstawową w Osielsku przekazaliśmy Julce. Teraz wszystkie zebrane nakrętki przekażemy Ksaweremu. Chłopiec urodził się w zamartwicy. Jest to ciężki stan dziecka wynikający z niedoboru tlenu. Potrzebna 1 tona nakrętek, które zostaną wymienione na pieniądze i przeznaczone na leczenie i rehabilitację chłopca. W naszej gminie są jeszcze wolne miejsca na Serca Pomocy w pozostałych sołectwach. Jeżeli chcesz zostać kolejnym darczyńcą, skontaktuj się w tej sprawie z głównym specjalistą do spraw promocji i informatyki Tomaszem Boguckim. Numer telefonu 52 324 18 84 lub e-mail promocja@osielsko.pl. Za ten szlachetny gest umieścimy na sercu tabliczkę z imieniem i nazwiskiem darczyńcy lub nazwą firmy. Będzie to widoczne dla innych piękne świadectwo dobrego uczynku.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Wczoraj 12 grudnia odbyła się kolejna edycja akcji Karma Wraca. Byliśmy tam z naszą kamerą.
Dzień dobry, nazywam się Wojciech Sypniewski, jestem wójtem gminy Osielsko i bardzo się cieszę, że kolejny raz okazało się, że mieszkańcy naszej gminy mają dobre serca. Ja niejednokrotnie byłem w schronisku dla zwierząt, wiem, co tam się dzieje i właściwie ten worek potrzeb ciągle jest bez zmian i naprawdę cieszę się, że możemy w jakiś sposób wspomóc tych biednych naszych małych braci. Natomiast cieszę się, że tylu ludzi przyszło, bo to jest naprawdę wydarzenie bardzo fajne. Choinek pewnie na długo nie starczy, ale myślę, że to nie jest najważniejsze. Najważniejsza jest chęć pomocy. I mogę zadeklarować, że będziemy w dalszym ciągu wspomagali tego typu przedsięwzięcia. Jestem wdzięczny mieszkańcom za udział. Dziękuję wszystkim. Wszystkiego dobrego.
Wspaniała inicjatywa. Kolejny raz w naszej gminie pokazujemy, że mamy serca nie tylko dla naszych mieszkańców, ale także dla tych mieszkańców pupili, którzy są z nami zawsze. To chyba wynika też z tego, że mamy tą chrześcijańską tradycję i w tym żłóbku obok Jezusa zawsze były zwierzęta. Kochamy je, bo to są nasi wierni przyjaciele.
Co Państwo uważają o akcji Karma Wraca?
Bardzo fajna idea, bardzo fajnie, przynajmniej zwierzaki mają coś z tego, a my się cieszymy, bo mamy piękne choinki.
Myślę, że każda okazja jest tutaj dobra, żeby wspomóc te zwierzaki biedne.
Tak.
Jak nie jesteśmy w stanie ich przygarnąć, to chociaż w ten sposób możemy pomóc.
Tak, bardzo się cieszymy, że jest coś takiego w gminie organizowane.
Teraz mają Państwo szansę pozdrowić kogoś.
Pozdrawiamy wszystkich naszych przyjaciół, znajomych, całą naszą rodzinę, wszystkich mieszkańców Osielska i Żołędowa.
No przyłączam się do tego, nie będę oryginalny.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za taką akcję.
Świetna akcja, jak najwięcej takich akcji. Przynajmniej zwierzaczki mają jakieś tam, wiadomo, od ludzi karmę i koce i tak dalej, a my możemy skorzystać, mamy świetną choinkę.
Oczywiście. Ma Pani teraz szansę pozdrowić kogoś tutaj do naszej kamery.
Pozdrawiam całą moją rodzinę.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Od Mikołajek w naszej gminie jest coraz bardziej świątecznie. Przed urzędem gminy i wzdłuż ulic pojawiły się świąteczne iluminacje i światełka, które umilają codzienne podróże. 8 grudnia w świetlicy w Maksymilianowie dzieci spotkały się z Mikołajem. Na pewno były bardzo grzeczne. W sobotę 11 grudnia w świetlicy w Żołędowie odbył się koncert świąteczny z muzyką na żywo, a kolejne atrakcje przed nami.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Zmieniamy temat i przechodzimy do wydarzeń na nadchodzący tydzień. Gminny Ośrodek Kultury zaprasza na koncert świąteczny Kolędowanie przy kominku. Zachęcamy wszystkich zainteresowanych do dołączenia do kolędowania. Koncert odbędzie się 19 grudnia 2021 roku o godzinie 15 i 17. Wystąpią dzieci i młodzież ze studia piosenki Gminnego Ośrodka Kultury oraz gościnnie Łukasz Lenart, Daniel Pradela i Dominika Pradela. Koncert poprowadzi Weronika Kober. Liczba miejsc ograniczona. W celu sprawdzenia dostępności miejsc prosimy o dzwonienie pod numer telefonu 52 381 35 67. Serdecznie zapraszamy.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
16 grudnia 2021 roku podczas posiedzenia Rady Gminy Osielsko zostanie zaprzysiężony nowy radny Daniel Kosakowski. Całą ceremonię będziecie mogli obejrzeć online od godziny 13, klikając w baner Sesja Rady Gminy na naszej stronie osielsko.pl. Zachęcamy Was do oglądania.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Zmieniamy temat i przechodzimy do doniesień sportowych. 4 grudnia 2021 roku w Dąbrówce Tczewskiej odbył się międzyklubowy turniej karate sportowego Senshi, organizowany przez klub z Tczewa. Nasi karatecy wrócili z imprezy z 15 medalami, 6 złotymi, 4 srebrnymi i 5 brązowymi. Szczegółową listę medalistów znajdziecie na Facebooku klubu. Gratulacje dla zawodników i trenera Andrzeja.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Mustang Żołędowo wywalczył awans do CS Superligi. Przypominamy, że CS Superliga to najwyższa klasa rozgrywkowa w speedrowerze. W sezonie 2022 Mustang Żołędowo będzie rywalizował z KS Orzeł Gniezno, MS Śląsk Świętochłowice, TSŻ Toruń, Dręwca Kaszczorek i Szarża Wrocław. Z niecierpliwością czekamy na rozpoczęcie rozgrywek, a za naszych speedrowerzystów trzymamy kciuki.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Siódmy Międzynarodowy Memoriał imienia Witka Prociaka i Patryka Rzymańczaka w zapasach w stylu wolnym okazał się szczęśliwy dla zapaśników z Wiktorii Osielsko. Z zawodów, które odbyły się 11 grudnia 2021 roku, dwójka zawodników przywozi ze sobą brązowe medale. Są to Marek Engelgard w kategorii wagowej do 48 kg oraz Jakub Jankowiak w kategorii wagowej do 52 kg. Serdecznie gratulujemy chłopakom.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
A na zakończenie roku Piranie Osielsko odnotowują świetny start i wracają z pokaźną sumą medali. W mikołajkowych zawodach pływackich odbywających się 11 grudnia 2021 roku klub reprezentowali Nina Andryszak złoty i brązowy medal, Wojciech Hałas-Agatowski złoty medal, Hubert Hałas-Agatowski złoty i srebrny medal, Kacper Antończyk brązowy medal oraz Michał Smal dwa złote medale. Wielkie gratulacje dla zawodników. Mamy nadzieję, że przyszły rok będzie taki sam, jak nie jeszcze lepszy w wykonaniu naszych piranii.
Gmina Osielsko. www.osielsko.pl.
Nastąpi lekkie ocieplenie. Temperatura będzie wahać się od 2 stopni Celsjusza do 4 stopni Celsjusza. Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, obserwujcie naszą stronę internetową i media społecznościowe. Życzymy spokojnego tygodnia, nie dajcie się mrozom i dbajcie o siebie. Do zobaczenia za tydzień.